You say it's your birthday. It's my
Siemaneczko, ludziska, z tej strony oczywiście Artur. Dzisiaj wam pokażę, bo dużo, jedna osoba mnie pytała i bardzo chciała, to ślinka Minecraft. Ym, ja wam pokażę, jak ja dodaję intro, jak to według mnie powinno się robić i jak byłoby fajnie tak robić. O, tak dobrze, żeby płynnie było, bez żadnych wycina, jakichś, nie wiem, jakichś błędów. Dobra, pierwszą aplikacją będzie Viva Video. Ym, tak, yy, yy, poszukamy sobie sklep Play, ja już tu utworzyłem i tutaj sklikujecie sobie zainstaluj, on się tu instaluje. No widać co, dobrze, dobrze, ko-, dobre komentarze, jak widać, widzicie. Dobra, jak już się wam zaktualizowało, to klikacie na Viva Video i powinna wam wyjść Capture, takie wam się tu wyświetla. I tak, dajcie sobie Capture i na przykład yy, tutaj i teraz tak, yy, wyświetla wam się takie coś, yy, i teraz taka kamerka i teraz klikacie tutaj, przytrzymujecie, ja robię to na cztery sekundy, raz, dobra, teraz. I teraz tak, i da mi się wyświetla. I tutaj w prawym górnym rogu mamy, że dobrze, żeby już zakończyć i jak wam się podoba, robiliście już, na przykład możecie zrobić jakąś, no chodzi o to, że na... A dobra, sami się przekonacie, yy, zaraz, bo wam wszystko wytłumaczę. No to chodzi o to, żeby... Jest dosyć dziwne to intro, ale dobra. Przechodźmy do tym, jak teraz zrobić. Więc tak, klikaj, jak już kliknęliście tam w prawym górnym rogu ten znaczek, to teraz się wam takie coś wyświetli. I tutaj nam powinno dobrze wyjść, cztery sekundy, dobra. I teraz tak, dajcie sobie Happy Read. Ja wolę Happy Birthday. Takie fajne jest. O. I tak. I tak to powinno wyjść nam. I więc tak, teraz możemy jeszcze coś tu zrobić. Na przykład mamy jeszcze kawaii. Na przykład mamy takie coś. Lub mamy kawaii. Na przykład ja z tego używam osobiście. O, z tego używam na intra. Trochę taka dziwna muzyka, ale dobra. Yy, tutaj mamy najpierw share. Nie, najpierw wam jeszcze pokażę takie jedno coś. Tak, tutaj dajmy edit. Już później, co mi się pomyliło, kurde. Ym, tutaj dajmy tekst. Tutaj mamy tekst. Tutaj klikamy na to tekst i powinno się takie coś wyświetlić. Ciekawe, no pewnie wam się wyświetli. Dobra. I teraz tak. Teraz yy, sprawdzamy sobie, jak to nam wyszło.
Oczywiście możecie sobie dłużej zrobić, a ja tak robię na cztery sekundy. I teraz tak, jeśli chcecie, żeby wasze, na przykład nick, bo nagrywacie, yy, tutaj wpisujecie sobie nick. Znaczy najpierw tutaj są różne, nie? Tutaj wpisujesz, można tutaj sobie dać, żeby było fajnie, ale ja używam sobie z tego. Ja osobiście sobie z tego używam. I teraz tak, yy, na przykład wpisujecie swój nick dowolny. Ja niech będzie Artur, no taki mój nick. I teraz dajecie tutaj, żeby wam się wyświetliło. Teraz takie coś wam powinno wyjść. I to jest, to znaczy, że dobrze. Dobra, teraz jak wam uważa się, że, że dobrze zrobiliście, klikacie tutaj, na ten znaczek na dole, samym nie tutaj, bo tutaj wam się wykasuje. To tutaj klikacie i teraz tak, jeśli naprawdę uważacie, no dobra. Klikacie teraz znowu w prawy górny róg, nie na, na ten krzyżyk, tylko na ten znak, że dobrze zrobiliśmy, że już chcesz. Więc tak, tutaj klikacie. I teraz tak, jeśli, jeszcze przed tym chciałam wam zobaczyć, chciałam wam powiedzieć, że tutaj możemy sobie dodać muzykę. Muzyk i tak. I teraz tak. Mogę, tutaj są różne muzyki, ale dobra, pokażę wam wszystko od początku do końca, żebyście, no, wam przekonało, żeby naprawdę to mój sposób jest dobry, dlatego od początku do końca. Dobra, dajemy. Taki ładny. To jeszcze. A, no tak, to to. Dobra. Teraz birthday. To jest najlepsze.
You say it's your birthday. It's my birthday too, yeah.
To jest super.
You say it's your birthday.
Dobra, dajemy sobie tu. Dajemy, tutaj też mam taką muzykę. Yeah, dobra. To też taką. I mamy też taką muzykę. Wszystkie wam pokażę. Mm. I teraz to mamy. I taką mamy. Jakby komuś się spodobało. I to jest taka spokojna.
O, ja to używam. I Majsto mamy. A teraz tak. Ja, jeśli tutaj sobie dowolnie wybieracie, klikacie sobie tak. I na przykład ja wybiorę sobie Birthday. I jak klikacie, pokaże wam się takie add. Tutaj się pokażę wam. I klikacie na to add. Klikacie na to add. I teraz wam się takie coś wyświetla. I takie coś wam się wyświetla. Um, I teraz tak, dajcie sobie, jak już wszystko uważacie, że wszystko dobrze i chcecie mieć takie intro, że oczywiście macie inne zdania, dobra. Wciskujecie, yy, wciskacie share, tutaj macie w górnym rogu share. I teraz tak, yy, jeśli chcecie, ja to daję, eksportujemy do galerii. Ja tak robię, że eksportujemy do galerii, bo galerii, jeśli wy chcecie od razu się pochwalić, to dawajcie na YouTube, lub możecie na e-mail komuś innemu, jeśli nie na YouTube, ale dobra, ja to daję na galerię, na galerię, bo tam mi się bardzo często przysyła filmy. Więc tutaj daję, tu exporting, eksportuje się i się wysyła tam. I teraz tak, tutaj możemy, że gratulation, że wow, fajnie, że dostaliśmy. Ym, I teraz tak, klikamy na galerię. Ym, dobra. Mamy nowe, tutaj mamy. No, to to. To to. To to. No i to nam na, tak powinno nam wyjść te intro. Ym, jeśli odcinek się wam spodobał, to zostawcie lajka w górę, bo ja czekam na wasze lajki. Dobra, a ja z wami żegnam. Bardzo was dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że to jest mój sposób, na pewno są lepsze sposoby, ale to jest tak po mojemu, jak ja zawsze mówię na moich poradnikach. Dobra, ja się z wami żegnam. No, pa, cześć.